Staś! Stasiu! Cześć! Pobawimy się? Co?
Nie mogę teraz.
Co? Chodź. Pobawimy się w chowanego. Teraz ty się schowasz, co?
Ale nie mogę.
Dlaczego?
Bo pani Gosia powiedziała, że nie wolno wychodzić.
Ale my nic jej nie powiemy, wiesz? Będzie fajnie.
W przedszkolu jest fajnie.
Nie chcesz się z mamą pobawić?
Staszek! Staszek!
Oddychaj, oddychaj. Weź głęboki wdech i wydech. Oddychaj powoli i spokojnie oddychaj.
Co z Jankiem?
Dzięki. Podobno mają go przesłuchiwać.
On doniósł na niego, rozumiesz? Ten gnój na niego doniósł.
Hmm. To teraz nieważne. Już.